Cześć, halo, siemano, na 1700 słów taki oto piękny digielek do wygrania, łapka w górę, napisz jakiś ciekawy komentarz, więcej niż 3-4 słowa. Musisz być oczywiście subskrybentem tego kanału, no i mieć swój trading w opisie na swoim kanale na YouTubie, tak żebym w razie co miał ci jak to wysłać. A dzisiaj sobie pogadamy o tym, że jest dodatnie lub bardzo wysokie ROI na kapsułach z Austin. Jest to spowodowane tym, że ostatnio te naklejki bardzo mocno wybiły w cenie, więc może sobie zrobimy jakiś taki mały opening. Otworzę sobie te, bo te jako jedyne mam niewyjęte z magazynu, te mam powystawiane na floacie i nie chcę przypadkiem otworzyć czegoś, co mam wystawione, więc wezmę sobie trochę tych i zobaczymy, jak to pójdzie. Dobra, mam nadzieję, że to odda, że nie byłoby lepiej po prostu ich sprzedać, flipnąć przez floata. Teraz sobie zobaczymy, jakby poszło jakieś holo, nie wiem jakie. To tutaj może być drogiego. Lin Vision na pewno jest drogie, FlyQuest pewnie też. No nie wiem, zobaczymy, co nam siądzie. Mam nadzieję, że coś siądzie. Pierwsze dwie oczywiście, że na minus. Ogólnie no coś nie mam farta do tych openingów ostatnio. Jeżeli możecie dać znać, czy tamto pewnie by było na plus, by pewnie zwróciło opening, ale nie, bo po co? Możecie dać znać, czy wy coś dostaliście fajnego, czy nie. W ogóle coś otwieraliście na przykład, czy tylko pod flipa, czy w ogóle nic nie robicie z tym majorem, z tym eventem. Ja jak widzieliście i zarabiam, i też sobie pewnie coś właśnie pootwieram. No dobra, no ale no to pewnie jest warte jakieś tam 2 złote w polocie. Raczej poluję na coś innego. Na pewno na jakieś holo, bo tutaj jest dużo tych fajnych naklejek. Dużo też naprawdę by zwróciło od razu, jedna naklejka całość tego openingu by zwróciła. Ale nie papierki. Papierki raczej nie. No może w końcu się przełamie ta passa i dostanę coś fajnego na odcinku. Ale już od dawna to raczej no coś się nie sprawdza. Więc kiedyś chyba musi się sprawdzić, co? Tak statystycznie. Zresztą niby mamy dodatny ROI 115%. Więc by wypadało, żeby coś poleciało. Ale nie tym razem. Na razie jedna folia i same papiery. No niedobrze. Dobra, druga folia. Nie wiem, to może jest warte kilka złotych. Teraz sobie zobaczymy na końcu, po odcinku. Podliczę sobie na szybko. To nie. I powiem wam, że już jesteśmy w ponad połowie. To statystycznie... Dobra, dwie folie po bokach, my dostajemy logo, no super. Dobra, kręcimy dalej. Oczywiście nie polecam. O, dobra, ale to chyba jest tanie. No nie wiem, mam mieszane uczucie. Jest niby fajne, ale to jest chyba tanie niestety. Kurczę. Dobra, Tylo to jest chyba coś tam warte. Mam nadzieję. Jeszcze mamy chyba 4.
Ej, no dobra. Holo i dwie folie pod rząd. Albo z rzędu. Nie wiem, napiszcie, jak jest poprawnie, bo ja zawsze zapominam. Ale chyba bym powiedział, że pod rząd. Tak bym obstawiał. No dobra. Wy pewnie wiecie lepiej, to mi napiszecie. No i dobrze, to będzie... Aha, jeszcze dwie. Ok. Kręcimy, kręcimy. Fajne jest to, że od razu mogę sprzedać te naklejki, co dostanę, bo kapsułki są bez trade bana. No i ostatnia. No daję jakieś złote albo holo. No nie. <laughs> Chyba że jakimś cudem się mylę i to jest dużo warte. Zaraz sobie sprawdzimy. No dobrze, więc tutaj to mamy. Ej, dobra, udało się zarobić. Wow. A jak to na flocie wygląda? Na flocie wygląda to tak. Gdzie jest ten float? 10 zł. Czyli 10 plus 10 to już będzie 30 steamowe. Plus załóżmy, dobra, łącznie nadal drugie 10 to 40 steamowe minus podatek. Zobaczmy, zobaczmy. No dobra, 34 zł, bo przecież ze zera mi zabrakło. Czyli uwaga, jesteśmy 34 zł. Mamy, wydaliśmy 20 razy 0,95, tadam, 19 zł, czyli 15 zł na plusie, to jest prawie 100%. Dobra, opłacało się. To jednak holo nie najgorsze, chociaż dobra, są jedne z tańszych, jak sobie tutaj sprawdziłem, no to widzimy, że nie ma dużo tańszych. To jest takie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, szóste najtańsze. Tak jak myślałem, o Jezu, Tylo 20 euro, 20 dolarów, Vision 13. No to by nam zrobiło opening. Złoty Tylo 43. No jest grubo. No ale tutaj Tylo najdroższe też we folii, co dostałem, dobra, fajnie. No dobrze, więc nawet się opłaciło. Nie jestem zły, w końcu coś się udało. Dajcie znać, czy wy coś otwieraliście. Dajcie znać, czy chcielibyście zobaczyć jeszcze jeden opening, może za jakiś czas. Na razie się biorę za sprzedawanie. No i co, to by było to tyle. Dzięki wam za uwagę i siemanko.